Jeszcze nie mamy takich sygnałów, że niedźwiedź przychodzi na jabłka w sadach w dolinie, na ulicy Strążyskiej.
Co to z tym jabłkami wszyscy tak?
Natomiast może dlatego, że jest jeszcze ciągle ciepło i jeszcze roślinność jest bujna, więc te niedźwiedzie mają co jeść. Wiadomo, że są przede wszystkim roślinożercami. Natomiast z przykrością stwierdzam, że mamy bardzo słaby urodzaj borówek, czyli czarnych jagód. W związku z tym nie będzie tego tradycyjnego opasywania się na borówkach. No, ten niedźwiedź będzie musiał te zapasy cukru, jakie są w owocach, uzupełnić gdzie indziej, więc pewnie będzie szukał innych owoców runa leśnego. Maliny mamy, no ale być może, że będzie rzeczywiście schodził na przedpole, wychodził poza Tatry na przedpole Tatr i może te jakieś zdarzenia niebezpieczne się będą dokonywały. No.